Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Powiedział, jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u jego sandała. A działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie. Ten znak, w którym jestem teraz ubrany, znak różowego ornatu, jest w kościele używany tylko dwa razy w ciągu roku. W trzecią niedzielę Adwentu i w czwartą niedzielę Wielkiego Postu, czyli w tych okresach, które przybliżają nas do tych najważniejszych świąt. W Wielkim Poście przed Wielkanocą, w Adwencie przed Bożym Narodzeniem. I zawsze ten ornat oznacza jedno – radość. Chodzi o to, że te dwa okresy są nazywane okresami pokuty, czyli okresami różnego rodzaju wyrzeczeń, umartwień, przygotowania, wysiłku wewnętrznego. I dobrze by było, gdybyśmy tak te okresy przeżywali jako przygotowanie się na święta.
Natomiast bardzo łatwo można wpaść w taką pułapkę, że ponieważ jest mowa o pokucie, o wyrzeczeniu, o umartwieniu, o pewnym wysiłku, to łatwo może wejść do głowy takie skojarzenie, że to jest coś nieprzyjemnego, coś niemiłego, coś raczej od czego się nie chce. Nie? Bo to słowo umartwienie, uczynić coś martwym, mam się umartwiać, mam uczynić siebie martwym, to od razu są takie niemiłe skojarzenia, bo przecież my chcemy być żywi, a nie martwi. I właśnie ten różowy kolor ornatu jako znak, że tutaj nie chodzi o smutek, że w chrześcijaństwie nie chodzi o przygnębienie, że nie chodzi o uciemiężenie, nie chodzi o przygaszoną twarz, ale chodzi o radość. Bo ten kolor ornatu, ta niedziela, trzecia niedziela Adwentu, czwarta niedziela Wielkiego Postu, to zawsze jest niedziela radości. Że w świętach chodzi o radość. Że w Bożym Narodzeniu czy w Wielkanocy chodzi o radość. To jest ważne, żeby nam się to gdzieś mocno utrwaliło, bo przecież ta otoczka związana z tymi świętami, ta płaszczyzna religijna, to niejednokrotnie w tłumaczeniu ma mało wspólnego z radością. Nie? W Wielkanocy gromadzimy się wokół krzyża. Krzyż ma mało wspólnego z radością. W Bożym Narodzeniu bardzo często i właściwie tłumaczy się, że uboga stajenka, że nikt ich nie chciał przyjąć, że niewdzięczność ludzka, że zwierzęta rozpoznały Mesjasza, a możni tego świata, tamtego świata Jezusa nie rozpoznali. Nie? Że można skupić się w chrześcijaństwie na tym bardzo negatywnym wymiarze, a tu właśnie nie chodzi o negatywny wymiar. Bóg nie przychodzi po to, żeby nas uciemiężyć, Bóg nie przychodzi po to, żeby nas przygnębić, ale to jest ważne, że Bóg przychodzi po to, żeby dać nam radość. Że Bogu zależy na naszym szczęściu. Że Bogu zależy na tym, żebyśmy byli uśmiechnięci. Nie? Nawet teraz w kościele. Żeby nie mieć marsowych twarzy, tylko żeby się ucieszyć tym, że tutaj jesteśmy. Czasami ten nasz polski katolicyzm to właśnie ma taką bardzo ponurą twarz, że w kościołach to msza święta, która z zasady ma być radością i ma być dziękczynieniem, to niejednokrotnie przypomina stypę, nie? Gdzie nikt się do drugiego nie obejrzy, nie uśmiechnie, nawet do sąsiada, nie? To miło cię widzieć, nie? Rzadko coś takiego można spotkać. Właśnie Bóg tutaj w kościele nie jest po to, żebyśmy my byli uciemiężeni przykrym obowiązkiem chodzenia na mszę świętą niedzielną, ale chodzi o radość, o szczęście.
I w pewnym momencie pięknie to też powiedział Jan Chrzciciel, ten, o którym dzisiejsza Ewangelia, który wprost mówi: ja nie jestem Eliaszem, ja nie jestem Mesjaszem, ja nie jestem prorokiem. To nie do mnie przyjdźcie, to przyjdźcie do innego. Rozpoznajcie tego, kto pośród was jest, on wam da wam wszystko. W innym miejscu Ewangelii Jan używa takiego pięknego porównania, mówiąc, że teraz moja radość doszła do skutku, bo Pan młody jest pośród nas, trzeba, abym ja się umniejszał, żeby On wzrastał. I to są niezwykle ważne słowa Jana Chrzciciela. Pan młody jest pośród nas, moja radość doszła do skutku, trzeba, abym ja się umniejszał, aby On wzrastał. On, mówiąc o Jezusie, użył porównania ze ślubu. I popatrzcie, że na weselach właśnie o to chodzi. O pana młodego i panią młodą, o ich szczęście. I biada temu człowiekowi, który chciałby samemu, będąc zaproszonym gościem, gdyby samemu chciał grać pierwsze skrzypce na weselu. To momentalnie drużba go usadzi, teściowie wyprowadzą za drzwi i powiedzą, nie, słuchaj, znaj swoje miejsce. To nie ty jesteś gwiazdą. Tu chodzi o państwa młodych. Każde wesele jest zaproszeniem gości, tych, którzy idą na wesele, do szczęścia państwa młodych. I po to Bóg przychodzi na ziemię, po to Bóg przychodzi na świat, żeby nas zaprosić do swojego szczęścia. Żeby to szczęście, które On ma w niebie, żeby podzielić się nim z nami. Żebyśmy my, żyjąc w Denkowie, w Denkówku, na Wólce Bodzechowskiej, żebyśmy my w sobie samych mieli kawałek szczęścia z nieba. I żeby dzięki temu w ogóle było bardziej szczęśliwie. Po to jest Boże Narodzenie. Oczywiście choinka, prezenty i tak dalej, wszystko istotne, ale ten klucz sprawy. Jezus przychodzi po to, żeby dać nam kawałek tego, co On sam ma w niebie pod dostatkiem. Tę radość, którą dzisiaj symbolizuje różowy ornat. I z czego wyrasta ta radość? Jest wiele historii biblijnych, które pokazują taką radość, która w ludziach aż się wyrywa z piersi. Taką radość, która powoduje, że oni krzyczą z radości. Taka radość, którą można by było porównać do tego, jak się wygra w totka. Nie? To jak ktoś trafi szóstkę, wygra 1,5 miliona złotych, to raczej nie będzie mówił: no, jestem szczęśliwy. To trudno to sobie wyobrazić. Jak ktoś wygra 1,5 miliona, no to momentalnie wszyscy będą wiedzieli, którzy sąsiedzi, to będzie taki krzyk, że wszyscy sąsiedzi momentalnie będą wiedzieli, że w tym domu coś się ważnego wydarzyło.
I właśnie taki krzyk tej wielkiej, nieopisanej radości jest w wielu historiach biblijnych. Jedną taką historię biblijną mieliśmy w dzisiejszym psalmie. Te słowa, które śpiewaliśmy naprzemiennie z siostrą, to są słowa radosnej pieśni Maryi, pieśni Magnificat, pieśni, którą ona wyśpiewuje wobec Elżbiety. Idzie do swojej cioci, która jest w ciąży, 6 miesięcy po tym, jak u Zachariasza był anioł, przychodzi anioł do Maryi, Maryja idzie do Elżbiety, Elżbieta się z nią wita, Maryja odpowiada Elżbiecie i wtedy zaczyna dosłownie śpiewać z radości, za szczęścia. Można sobie wyobrazić, nie? 13-letnią dziewczynę, którą spotkało coś radosnego. To znów to nie będzie, no super, ale fajnie. To jak się czasami patrzy w szkole na trzynastolatki, no to one potrafią tańczyć ze szczęścia, krzyczeć w niebogłosy, śpiewać piosenki, bo coś im się super przydarzyło. I śpiewa: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo przyszedł do mnie Pan Bóg i dał mi misję. To jest w ogóle. Ludzie w Biblii się cieszą, bo przyszedł Pan Bóg i czegoś ode mnie chciał. Nie, przyszedł Pan Bóg i dał mi prezent. Nie, przyszedł Pan Bóg i zaspokoił wszystkie moje potrzeby. Nie, przyszedł Pan Bóg, dał mnie do roboty. Zaprzągł mnie do roboty. I Maryja mówi: wielbi dusza moja Pana, bo mam robotę na całe życie, wychowywać Jego Syna. Inna taka historia, a to jest historia po przejściu przez Morze Czerwone. Izraelici przeszli szczęśliwie, uciekli przed faraonem, faraon zatopiony, każdy Izraelita ocalał i wtedy po tym przejściu siostra Mojżesza, Miriam, dokładnie tak jak Maryja, zaczyna śpiewać Panu Bogu pieśń uwielbienia. Zaczyna śpiewać Panu Bogu o Jego wielkich dziełach, o tym, jaki On jest cudowny, jaki On jest wspaniały, ponieważ ich wybawił, ponieważ jest wierny obietnicom. Takich historii jest dużo więcej, ja na tych dwóch się skupię, bo generalnie tak wspólny mianownik tych wszystkich historii, tych wszystkich szczęść, które wyśpiewują ludzie, jest taki, że oni doświadczają dobra, które w ich życiu daje Pan Bóg i dziękują Mu za to. Widzę dobro, które w moim życiu pochodzi od Pana Boga i dziękuję Mu za to. I teraz ważne jest to, żeby zadać to pytanie. Czy widzisz w swoim życiu dobro, które dostajesz od Pana Boga i na ile jest w tobie dziękczynienie za to?
Jak wygląda twoja modlitwa? Czy to jest tylko na zasadzie na jednym oddechu: zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. I druga część na jednym oddechu. Czy jest to modlitwa pospieszna, pobieżna, modlitwa zawsze gdzieś tam pomiędzy różnego rodzaju obowiązkami, modlitwa, w której do Pana Boga zanosisz prośby o miliony ważnych i ważniejszych rzeczy. Ja, broń Boże, nie krytykuję tego rodzaju modlitwy. Natomiast to szczęście, o którym mówi Biblia, widzę dobro, które pochodzi od Pana Boga w moim życiu i dziękuję Mu za to. To jest to, co mówi święty Jan. Radość moja doszła do kresu, Pan młody jest między nami, potrzeba, abym ja się umniejszał, abym ja odszedł w cień, żeby On wzrastał. Radość, ta radość chrześcijańska, ta radość, którą przynosi nam Bóg w Bożym Narodzeniu, ta radość, o której mówi ten różowy ornat, polega na tym, że ja zaczynam wywyższać Jezusa. Zaczynam Mu mówić: Boże, jesteś wielki, bo jesteś wierny swoim obietnicom, ponieważ dałeś mi powołanie, ponieważ mnie kochasz. Nie? I to jest niezwykle istotne, żeby taka modlitwa również też w nas była. Bo jeśli w modlitwie będziemy skupiali się tylko na swoich brakach, na tym, czego nie mamy, na tym, co nam się wydaje, że nam potrzebne jest do szczęścia, no to uwaga, wtedy cały czas koncentrujemy się na tym, czego nie mamy. Nie? I to jest w ogóle taka właściwość naszego mózgu, że jeśli się na czymś koncentrujemy, to tym bardziej zaczynamy dostrzegać. Czyli jeśli czegoś mi brakuje, to będę zaczynał dostrzegać i się na tym skupiam, to będę dostrzegał coraz więcej tych rzeczy, których nie mam. No jeśli skupiam się na tym i mówię o tym Panu Bogu, na tym, co mam. Nie chodzi o wielkie rzeczy, nie? Że super, Panie Boże, jestem prezydentem Ostrowca. Nie chodzi o wielkie rzeczy, ale podziękować za swoje życie, za swoją rodzinę, tylko tak z serca podziękować. Podziękować za pracę, za to, że mam co jeść, za to, że mam dach nad głową. Wywyższam Cię, Panie Boże, ponieważ prowadzisz mnie przez moje życie, przez różne zakręty i widzę, że wiele rzeczy się obraca zawsze na dobro. Wywyższam Cię za to. Jak się skupiam na dobru w moim życiu, to nagle też zaczynam go dostrzegać więcej. Na tym polega to uniżenie siebie, o którym mówi Jan, i wywyższeniu Chrystusa, wywyższeniu Boga. Na tym polega chrześcijańska radość. Dostrzegam Pana Boga, który daje mi mnóstwo dobrych rzeczy i mówię Mu o tym.
Prośmy dla nas samych o taką łaskę, żebyśmy właśnie umieli nie tylko świętować Boże Narodzenie poprzez choinkę, kolendy, prezenty, kolację wigilijną, odwiedziny rodziny, ale żebyśmy przede wszystkim umieli dostrzec Boga, który przychodzi, żeby dać nam tę radość, którą jest w niebie, tę radość polegającą na wywyższeniu Jego samego.